Tu też jakiś fundament jest.
Czy możesz zostać na chwilę?
Czy możesz zostać na chwilę? No jestem tutaj.
Rok.
Rok. Mamy 2025. Przychodzę z szacunkiem. Nie wiem.
Krysti.
To jest chyba imię. Jest czujnik. Ogólnie patronat nad tym zamkiem jest zamek Chudów. Jakby ktoś nie wiedział. I ten zamek też został spalony w czasach W. Przez tych, wiecie, tam za... Nie mogę tam dalej iść. Muszę tutaj po tych ruinach sobie chodzić. Tu też była jakaś piwnica. Na razie mamy 3 odpowiedzi. Czy możesz tu zostać na chwilę? Rok. Chciałbym zadać pytanie. Czy mieszkał tu Karol Godula? Nie wiem, kusi mnie tam, żeby tam zejść.
Widzę światło.
Widzę światło.